Witam serdecznie, słuchajcie, dzisiaj wam pokażę, czym się różni muchomor sromotnikowy od kani. Kani zebrałem już dość sporo dzisiaj. Sromotników też jest sporo. Czym się różnią? No widać ewidentnie, ja tu już wcześniej robiłem filmik, ale źle nagrałem w pionie i teraz, żeby jeszcze raz wam pokazać. Kania jest taka brązowawa, sromotnik niby też, ale ma nierozłożone równomiernie kropeczki. Na przykład tutaj też jest sromotnik, ale całkowicie nie ma tych prawie kropeczek. Tam też jest sromotnik, zaraz wam pokażę. O, taki jest ten sromotnik, co on tu ma pod spodem. O, co sromotnik ma innego? No nie wiem, możecie się tym sugerować. Ta obrączka pod spodem, czekaj, ja wezmę. O, zobaczcie, tutaj ta obrączka w kani jest taka, że można ją wziąć i ona zejdzie po prostu. Ja mam jedną ręką, o. Ona schodzi, ta obrączka cała, nie trzyma się, tylko tyle, że wisi na grzybku. A w sromotniku ta obrączka jest taka, że się porwie, nic tutaj się nie zostanie, ona nie zejdzie, bo ona jest przytwierdzona, cały czas jest przytwierdzona tutaj. Także, fu. Słuchajcie, ręce umyjcie, nie dotykajcie ust po dotykaniu tego sromotnika. Lepiej nie obciążać wątroby. Także takie są kanie. Diametralna różnica. A takie są sromotniki. Ja im wezmę jeszcze jednego tutaj oberwę. Macie. Porównajcie sobie, jaki jest kolor kani. Kanie są takie. Sromotniki są takie. Kanie są takie. Sromotniki są takie. Kanie są takie. Sromotniki są takie. Czasami taka kania jest, która ma mało kropek. Zobaczcie. Taka kania ma mało kropek. Czy można poróżnić tą kanię ze sromotnikiem? No ja nie poróżnię, bo już wiem. Pod spodem kania jest taka brązowawa. Sromotnik jest biały. A tam pokażę. O. Sromotnik jest biały, kania jest taka w brąz spadająca. Troszkę jak pieczarka, tylko mniej. Pieczarka jest bardziej taka różowawa. Znaczy, to widzicie, no. Jak znajdę jeszcze gdzieś sromotniki, pieczarki rosnące, to też wam pokażę. No mamy znowu kanie. Tak rosną kanie. Jak chcemy pokazać, jak one sobie rosną, czy się różnią od sromotnika. Cały czas wam to pokazuję. Sobie tak rosną. O, mają taką obrączkę na dole. Lekko zdjętą samą już. No i co, bierzemy sobie, ścinamy. Tak to wygląda. Obcinamy to, bo i tak musimy cały korzonek wyrzucić. Tego korzonków nie jemy z kani. Kolejna kania, tak wygląda. Specjalnie wam pokazuję z bliska, żebyście się napatrzyli, naoglądali i żebyście w końcu zaczęli zbierać te grzyby, bo są przesmaczne. Szkoda, żeby się marnowały, chociaż one się nie marnują. Od spodu wygląda tak. Obrączka u dołu, oddzielona.
Ewidentnie. Ciach, śliczne kanie. Zobaczcie, także będzie dzisiaj co jeść. Bardzo dużo teraz ostatnio kań zbieram, jeszcze opieńka jednego znalazłem. Teraz na jesień zbieram wszystko, co popadnie, bo już tak mało tych grzybów jest, a chce się jeść. Dobra, to kończę i jak będzie znowu sromotnik albo kania, to Wam pokażę. A generalnie tutaj przyszedłem do tego lasku, bo w tym lasku dużo rośnie podgrzybków. Takie malutkie wychodzą z ziemi, widać codziennie ktoś zbiera i trzeba po prostu brać co jest. Taki malusieńki podgrzybek. Cyk. Zdrowiutki. Zbieram, no. Cóż mam robić? Trzeba i takie zbierać. Już w pierwszym filmiku o grzybach opowiedziałem, że uwielbiam zupy grzybowe. Nie ma dla mnie smaczniejszego jedzenia jak zupa grzybowa. Więc zbieram. O, ciekawe czy to jest podgrzybek, czy nie. Tak. Bardzo malutkie te podgrzybki są. Ale trzeba zbierać grosz do grosza. O, tam jest następny podgrzybek. I będzie kokosza. Akurat trafiłem na miejsce, gdzie nie ma robaczywych. Wcześniej chodziłem, były wszystkie robaczywe, nawet najmniejsze. Także tak. Dobra, teraz pójdziemy na kanie i może jeszcze znajdziemy dzisiaj kozią brodę. To pokażę Wam kozią brodę, jak wygląda. Tutaj widziałem z daleka sromotnika. Chcę Wam pokazać sromotnika, jak sobie rośnie. Dziko żyjący sromotnik. Zobaczcie, zobaczcie, zupełnie inaczej niż kania. To jest taki mały grzybek. Paskudny, brzydki. Nóżki, obrączki nie ma. Tak, ja widzę. Aha, obrączki nie ma. No tak wygląda sromotnik. No, słuchajcie, nie pomylicie, sromotnik. Czekaj, tutaj wezmę sobie tak. Tak, o, zobaczcie, kania. Sromotnik. No można to pomylić? Nie, nie sądzę. Także korzystajcie, dopóki te kanie są, bo naprawdę świetne grzyby. Na tą chwilę się rozłączam. Idę w inne miejsce. A co tam jeszcze jest? Jakiś grzybek. Też sromotnik. Sromotniki są takie beznadziejne grzyby. Zobaczcie, jaki piękny las. Jak ja kocham ten las. Uwielbiam ten las po prostu. Cudowny jest ten las. Jak tu się fajnie chodzi, jak tu się fajnie odpoczywa. To nie jest taki las zakrzaczony, tak jak wam mówiłem, to jest przepiękny las. Cudowny.
Słuchajcie, mam znowu sromotniki dla Was. O, tak wygląda sromotnik. O, w ten sposób będzie widać takie brązowe łatki. Można, znaczy, nie wiem, dla mnie taki zielonkawy jest. Nie sposób go pomylić. Sromotnik młody, taki cały biały. Tutaj kolejny sromotnik. Teraz wam pokażę jeszcze jednego sromotnika. Tutaj rośnie. O, sromotnik. Sromotniki są zupełnie inne od kań. Nie można tego pomylić. No nie wiem. Więc nie bójcie się, zbierajcie kanie, bo są przesmaczne. Kanie są takie. Sromotniki są takie. Czy można pomylić tą kanię ze sromotnikiem? No nie wiem, no. Jeszcze raz. Biorę kanię. Kania. Sromotnik. Kania jest brązowa cała. Nawet pomiędzy tymi kropkami jest brązowa. A sromotnik jest taki zielonkawy, nawet nie biały. Zielonkawy z takimi brązowymi, beznadziejnymi kropkami. Po drugiej stronie kania jest taka brązowawa. A sromotnik jest, zobaczcie, sromotnik jest, no tak, przytrzymam go, kania, sromotnik. Kania w taki brąz wpada, a sromotnik jest taki zielonkawy, nawet nie biały. Nie ma żadnej obrączki. Paskudny grzyb. Nie zbierajcie sromotników. Słuchajcie, a teraz kania. Zobaczcie, jaka jest kania. Kania jest taka. Od spodu jest taka. Widzicie, obrączka jest oddzielona od kapelusza. Wyraźna ta obrączka jest. Bierzemy kanię. Zrywamy. Śliczna, bialutka, świeżutka. Na kotlecik. No nie ma nic lepszego. Polecam kanię. I do koszyczka. Przez te kanie w tym roku mam zawsze udane grzybobrania, bo tych podgrzybków to jak na lekarstwo. Ale w ogóle w tym roku to tak kanie. O, już z daleka widzę, kania rośnie następna. Piękna kania. Więc bierzemy kanię. O, zobaczcie pod spodem jak wygląda. Oddzielony obrączka. Jak to ktoś mówi, jak to oddzielona? Po prostu ta obrączka tam jest. Taka obrączka po prostu jest. Ją można zdjąć. O, wszystkie kanie jak wkładam do koszyka to są jednakowe. No kania to kania. Teraz tak. O, ale tu dzisiaj kań będzie, już widzę. Zobaczcie, proszę bardzo, kania. Taka jest kania. Wielgachna jak nie wiem co. Od spodu wygląda tak. Tak muszę ją wam pokazać. O tak. Dobra, kanię zbieramy, bo szkoda, że ją zrywałem, bo ona jest już duża, ale nie jest robaczywa. Nie, ja dzisiaj nie będę miał miejsca na te kanie. Już widzę, zobaczcie, jak mało podgrzybków zebrałem dzisiaj, ale na zupę jak znalazł. I tutaj, żeby się już mi nie gniotły, będę zbierał kanie.
Niestety, muszę tak robić, bo w torbie mi się pogniotą. Zobaczcie, kolejna kania. Kanie są ogromne, duże, piękne, takie majestatyczne, wielkie kanie. Od spodu jak wygląda? Tak, od spodu wygląda brązowy kołek, obrączka jest. Więc zbieramy dzisiaj kanie. Cyk. I wkładamy do koszyczka. Nie wiem, koszyk to jest takie wiaderko po, jak to się nazywa? Wiaderko po klejach. Proszę bardzo. Następna kania. Kani nie sposób pomylić. Tylko czasami są takie ślimaczki. Trzeba je wywalić. Wywalić. I pakujemy kanie do koszyka. Muszę coś zrobić, żeby mi się nie majtała ta torba, bo widzę, że tych kań to dzisiaj będzie. Gdzieś jedno już zostawiłem. Słuchajcie, wkroczyliśmy na teren troszeczkę innych kań, innego koloru, ale to też są kanie. Te rosną pod takimi drzewami liściastymi, są takie ciemnawe, więc też je zbieramy. Zobaczcie, troszeczkę się różnią. O, tu jest kania też taka, śliczne są kanie, świeżutkie. Tutaj też jest kania, taka ciemnawa. Nie wiem czy... O, zrobimy retrospekcję kani, jak kania wygląda po rozcięciu. Pewnie robaczywa będzie. A jak? Zobaczcie, jaka robaczywa. Okropna. Zobaczmy tą młodą, czy jest robaczywa. Nie, ta młoda nie jest robaczywa. Nawet nie będę jej rozcinał, bo... Zobaczmy tą kanię. Cyk, ta jest robaczywa na 100%. Tak. Tamtej nie będę już rwał, chociaż zobaczę. Zobaczmy. A, ta jest świeżutka. Ta jest super. Ta nie jest robaczywa. Ekstra. Także to też jest kania. Oglądajcie się różnych kań. Zaraz wejdę na pastwisko. Na pastwisku będą jeszcze inne kanie. Znaczy wizualnie trochę się różniące. Specjalnie Wam dzisiaj te kanie pokazuję. Te wcześniejsze były takie jasnawe, te są takie ciemniejsze. Te jaśniejsze są smaczniejsze, te ciemniejsze są twarde, ale też zjadliwe. Dobra, idziemy dalej. Zaraz wejdziemy na pastwisko. Słuchajcie, udało mi się znaleźć jedną pastwiskową, ja to nazywam pastwiskową kanię. Jest całkiem inna od pozostałych kań. Jest taka ciemna, szarawa. Ja nie lubię ich, one dla mnie nie są smaczne, bo mają Tą górną, ten czubek twardy jak cholera, nie trudno się go je, ale jak się tę górę wykroi podczas jedzenia, to ten brzegi są już miękkie. Tak wygląda kania, taka pastwiskowa od dołu. W ten sposób też ta obrączka, widzicie, jest oddzielona od kapelusza. Można ją przesuwać, zobaczymy. O, zobaczcie, przesuwa się. Odeszła całkowicie. Nie będziemy grzybni niszczyć, tylko ładnie ją obetniemy i zostawimy. O tak, o, cyk. Bardzo ładna kania. Żona się ucieszy. O, super. Także dzisiaj mieliście widok sporej ilości kań. Na pewno nie pomylicie, jak wygląda kania, a jak wygląda. A widzicie, tutaj takie ciemniejsze. I tata właśnie chyba to jest właśnie ten ciemny rodzaj. To właściwie dwa rodzaje kań. Jaśniejsze i te ciemniejsze. Tak zrobię, żeby się nie pogniotły. Dobrze, to ja... I to właśnie rosną te szare kanie na pastwiskach. O, zobaczcie, tutaj kolejny widok kani, jak może kania wyglądać. Te rosną przy sosnach, akurat w ciemnym miejscu. Są takie ciemnawe. To jest ten rodzaj ciemniejszy kani. O, ta obrączka, zobaczcie, ta obrączka calutka zeszła. Ona w ogóle nie przytwierdzona jest. Widzicie? Kania. No, taki zbiór dzisiaj kań mam. To też kania. Kanie bierzemy i zobaczcie. To taka jakaś robaczywa, czy co? Nie. O, i ten obrączka schodzi calutka, zeszła. Widzicie, nieprzytwierdzona jest. Także taki może przybrać właśnie obraz kania. Ta ciemniejsza. Dwa rodzaje kań. Nawet nie wiedziałem, że są dwa rodzaje kań. Sobie poczytam na internecie o tych kaniach. To jakieś grzybki takie przy drzewach rosną, ale to mnie nie interesują te grzybki. Może ktoś powie, co to za jakiś boczniak czy coś takiego tu jest? Nie wiem, co to za boczniak. Dobra, lecimy. A tutaj zatrzymałem się, żeby wam pokazać sromotnika. Tak wygląda sromotnik. Od spodu. Czy on ma od spodu nóżkę? Zobaczmy. Sromotnik nóżki nie ma. Tak, taki zielonkawy jest. Dobra. Trzeba się będzie pójść teraz w inną stronę. Zmienić. Wiecie, co dzisiaj jeszcze chcę znaleźć? Chciałbym dzisiaj znaleźć jeszcze kozio brodę, bo ostatnio znalazłem dwie koziobrody. Takie smaczne były. O, tutaj rośnie podgrzybek albo koźlak. Podgrzybek, tylko taki już spleśniały, cholera. Zobaczcie, za późno go ktoś zebrał i zauważył. Szkoda.
Kozie brody. Kozie brody to są takie drzewa, to są takie grzyby, co rosną na sosnach. I właśnie w tym miejscu one zawsze rosły. Ostatnio znalazłem trzy. Dwie jednego dnia i drugiego dnia też znalazłem. Smaczne bardzo. Ja takich grzybów dawno dobrych nie jadłem. Jak znajdziecie koziobrodę, to i zrywajcie delikatnie od dołu całą kiść. To wygląda jak takie morskie, nie wiem jak to nazwać, takie morskie glony wielkie, ogromne. Fajnie to wygląda i smakuje dobrze. Idę dalej. Słuchajcie, idę sobie drogą, patrzę, sromotniki rosną, więc kolejny raz wam pokażę, jak wyglądają sromotniki. Tak wyglądają sromotniki. Też się ślimaki jedzą. A tutaj kolejny sromotnik na drodze rośnie. Sromotniki są po prostu brzydkie. Nie zbierajcie sromotników. Fu. Dobra. Może już dość tego pokazywania tych sromotników. Już chyba żeście się nauczyli, jak zbierać kanie, a nie sromotniki. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie z pięknego lasu. Cudownie się chodzi po takim lesie. Cudo. Miód malina. Napatrzcie się, bo po prostu coś wspaniałego. Cześć!